Dobra, jest, mogę ustawić flagi.
<laughs> Ja pierdolę.
Pan jeszcze poszedł odlew zrobić.
Dobra.
Nie no, tyle deszczu, kurwa, bez wycieraczek?
No to zmień sobie kamerę z kokpitu.
No z kokpitu mam. Ja pierdolę.
Czekaj, klacz to było...
<laughs> Zajebali wycieraczki, nie?
Klacz to taki rodzaj konia.
No właśnie.
To jest chyba samica konia? Dobrze mówię?
No, co ty nie powiesz, Patryk?
No a co, źle mówię?
Już, Misiek? Mogę? Misiek.
Nie, nie!
Wystarczy ci gaz, hamulec, skręcanie, LCD i ten.
Przepraszam, kurwa, że się śmieję.
Na partyzanta.
Takiego czegoś jeszcze nie grali, kurwa.
To nie rozpierdol tam. O, ale nie no, przynajmniej się pojeździ.
Przypominają się, Bartku, przypominają się stare dobre czasy, co też tak czekaliśmy na co niektórych.
No kurwa. Po 5 restartów było, nie?
Co, oczywiście.
Musimy restartować, bo przegramy.
<laughs>
Dobra.
<laughs> Pierwszy
Dokładnie.
Mam nadzieję, że ujadę.
ten.
Dobra.
Tak? To odpalam.
Dobra.
Odpalaj motorniczy. Teraz pytanie. Niby pokazuje 0.
Będzie 5%.
Ja, zaraz będzie.
Albo 500.
Ja pierdolę, to nie wiadomo.
To nie wiem, czy zakładać łety, czy nie łety wtedy, nie?
Oj, chyba nie. Jeszcze zerknę, ale wątpię. Chyba nie, bo A nie czekaj, zaczyna się, dobra.
4%, 5. No.
Odwołuję.
Właśnie. Lechu, co ty pierdolisz?
Kurde, ale będzie zgadywanka teraz.
Mhm.
Argentyna, co ty robisz?
No.
Dobra, kurczę, zostaję na slikach, bo na tej. Jak jechaliśmy ostatni wyścig, chyba przy 15 zaczęły się ciężary. Przy 5 jeszcze chyba nie. Ale to jest ryzyko. No, pewnie ktoś postawi na łetę, może lepiej na tym wyjdzie.
No.
Uuu, ale kroki.
I misiek ustaw 50 paliwa.
Mam.
Dobra.
1000 zł zalew.
No.
Werwy do pełna.
Kurwa.
Gazu zaczęli, jakie gazu? Werwę, panie, werwę. <laughs>
Jezu. Jezus Maria. No.
Kurwa!
No chłopie, jak on i...
Czemu chłop się zatrzymał?
No ja pierdolę, ty!
A tam on jest. Nie wiedzie.
Prawie wyjebałem w chłopa, nie?
Wolę Bartek, bo ja cię nie widzę.
Dobra, tu jest.
No chłop mi zatrzymał się przed mordą, nie?
No ja tak w szoku.
Czekaj, bo się szyk popierdolił, no. Ja nie wiem, za kim mam jechać. Follow Patryk Smaga, gdzie ty jesteś? A tu.
Ja jestem przed tobą.
A bo ja ostatni startuję.
Tak.
Ty, a your name, kurwa, gdzie jest?
No, Jornej na P1, a gdzie?
No jak, kurwa?
Tornej mnie ruszył jeszcze.
Jo?
No nie ruszy przecież.
O cholipka, to przepraszam, nie widziałem.
Ja pierdolę. Weźcie to nagrajcie.
Ja nie.
Błagam.
Ja to nagrywam, więc będzie udokumentowane.
Nie.
Ja z boksu sobie wystartuję.
Najlepsze jest to, że ten Filip za mną jedzie, kurwa, nie?
No, ja mam za nim jechać, za tym Filipem właśnie.
Z boksu się wystartuję, bo miałem kłopoty Najmana.
Ja już nie mogę, ty. Dobra, już koniec.
Kłopoty Neymara.
To są kurwa totalne kłopoty, nie?
To jest kurwa dno. Co tu się dzieje, ty?
A jeszcze nie zaczęliśmy nawet.
O.
Dobra, chyba zreflektował się.
Ja?
Tak.
Ja się jebną, ja to czuję, że oni się jebną. Ten Tomek na przykład się zatrzyma zaraz i chuj będzie, nie?
No kurwa, chłopie, to jest... No.
Nie, ktoś mi... A właśnie, ty Paweł masz jakiś damage?
Ja mam mordę obitą już.
U.
A, no to fajnie.
W ogóle gdzie tu są światła? Bo ja kurwa nawet ogarniam tego, nie?
Pierdol światła, światła.
W boksie gdzie są światła.
Ty jedziesz za nim! Nie, ja myślałem, że to za boksem, kurwa.
<laughs>
To jest.
Róbcie szoty.
O człowieku. Pistaszek jedziemy.
To jest.
Ja pierdolę.
Nie no.
O kur... O nie!
Game. A czekaj, gdzie jest kurde Pistachu tu?
Aha, dostałem ilegala, nie?
Kurde, sorry Bartek za zatrzymanie.
Kurwa, no nie wierzę.
Jedź.
Ten na... On na czerwonym świetle wyjechał, nie.
Dobra.
No ja mam illegal passa, nie? Za to.
Dobra, ja tu się nie wtrącam, ja tu sobie popatrzę. O.
Ja tą karę mogę na koniec serwować, nie?
Tak. A ten Duś to teraz jeszcze nawraca tam w ogóle chyba.
Dobra. Jezu. Nie wierzę.
Kurde, to widzę, że mamy godnego kandydata na naszego mistrza.
Ja tak myślę, kurwa, no. To już kurwa miśka przebiło, nie?
Bez kitu.
Sorry, że tak wolno, ale nie chcę się rozjebać.
Ja zaliczyłem uślizg.
Hamuję? O Jezus, nie, nie, nie. Tak, tak, tak. W miarę.
To było piękne.
Oho, uderzył w tą bandę. Ten za mną. Tą bandę w ostatnim zakręcie.
Ty, tu ktoś koło pierdolił na T1 już.
No.
Co ty gadasz?
Ty, żółta flaga. A jest koło, faktycznie.
No poważnie, całe koło.
Ja pierdolę.
Na wyjściu z pit lane. A, to Filip. Chyba, ty, on tylne koło chyba urwał. Ty, jeszcze drugie mi chyba zajeżdża.
Ja? Jak można urwać tyle koło ty?
No. Nie, przepraszam, jest przednie. Dobra, teraz widzę. Kurde, ja się go boję.
O ja pierdolę ciężary.
Żebyś ty widział, jak mi teraz zajechał. O człowieku.
O człowieku.
No.
Ale żem teraz wyjebał.
Dobra, na razie jest zero deszczu.
To był błąd jechać na żywioł. To był błąd.
On tu jest po prawej, ja pierdolę.
A bo to Misiek!
Nie no, zdublowany ty.
Ta, Porsche, bo tylko Misiek to ma. Oj, oj, oj.
Ja pierdolę.
Ale przynajmniej Michał cię taka beka nie pominęła.
Ładnie.
<laughs> No i chuj, ja z trzeciego miejsca, kurwa.
Poczekaj, Pistaszku, ja też tam czymś popełniałem błąd, nie wiadomo co będzie dalej, chyba że się rozwaliłeś.
Nie, chłopie, ja muszę illegal passa odserwować, nie?
A.
Za to, że kurwa... Oh.
Nie tędy! Pisiek. To gdzieś to odpadło.
Gumowe jebadło. <laughs> A to na tym zakręcie dużo tracę, dobra.
Kurwa, zaryzykowałem z łetami.
Aj. Nie było warto. Nie to.
Łety? Chuj, podczas wyścigu tak coś. O kurwa, jeden lap to muszę zmienić już teraz. Wjechać do tego pitu. Tam one lap to go, nie? Żeby obserwować. <clears throat> Uff, albym stracił auto.
Ciąga mnie na prawo. <laughs>
Ten Tomek to ja w ogóle nie wiem, co on tutaj robi. Ojej, no on tu przede mną wyjeżdża, nie?
A ty zmiana opon ci zdarzył czy co?
Stop and go!
Nie, kara.
A.
Dobra, sam się wywalił. Kurczę.
No.
Określenie Sodoma jak najbardziej się sprawdza.
A co mi się jak już nie jedziesz, a?
Ja to mam co innego tutaj.
Nie no, mi się jedzie. Widzę po mapce, że jedzie.
No okej.
O nie, o nie. Czyli czas się przełączyć na Assetto Corsę.
Czemu?
Rozumiem. Bo już rFactor tu ginie w sumie.
Albo ale mam Ultimate jak wejdzie.
Ja też mam Ultimate'a. Ale nie jeździłem w ogóle nawet.
Też.
Może chwilę na botach, jak miałem starego kompa. I chwilę na nowym kompie, ale no nie wiem. Ja no, jak ja miałbym dogonić truskawę, to kurwa musiałbym się dwa razy wyjebać.
Teraz się można zdarzyć, ale trzeba aż dwa. Zwłaszcza, że padać przestało. No chyba, że nasi dublowani koledzy dopilnują.
O kurwa, Tomek tu mi wyjeżdża. Na tym nawrocie to ten, prawie wszystkie opony zciął.
To się, Paweł, stało, że tak odrobiłem do ciebie.
Jadę na łetach, nie?
A, w tym sensie, czyli już ciągniesz to. Ej, chyba padać zaczyna.
Ja nie wiem, to trzeba.
U mnie na razie nic.
Tak mi się wydawało, że widziałem kroplę w pierwszym zakręcie.
Jezus.
Kurwa, co za debil jebany, no.
Który?
No Tomek, kurwa.
O.
Co? Nie wiem.
Ja nie wiem, co on robi, on sobie jeździ zygzakiem, kurwa, to jest jakieś dziecko, ty.
Jak pita żadnego nie mam, to skąd? Nie.
Ja pierdolę.
Uważaj mi się, jestem za tobą.
Teraz jestem zajęty.
Dobra, udało się. Bezkolizyjnie.
Okej. Ale bym stracił.
O! Ale było blisko.
O.
Byłaby powtórka z treningu.
O Jezus.
Trochę za wcześnie, ale już trudno. A, dobra. Ja zastanawiam czemu żółta flaga.
Nie, nie. Jeb.
Blisko było.
No ale przecież co jest? O. Kurwa, no nie odpali mi śmieć.
O, co jest? A zgasło ci auto?
Ta.
Uuu.
A co zrobiłeś? Wykurwiłeś czy co?
Ta, wykurwiłem.
No to silnik zabiłeś.
Hmm.
Use throttle and gear to push directly to push. No i chuj. Z punktów. Kurwa. Pierdolę, jak zawsze, kurwa. Dobra.
Znowu żółta.
Tak. <clears throat> Ja pierdolę z tym.
Ajajaj.
Tu się kurwa gościu rozjebał, ty.
Mm.
Części leżą, ja pierdolę. Tam też ty.
Ajaj.
O, Paweł poleciał.
Ale kurwa, spierdol na pierwszym tym. Koniec wyścigu?
Znaczy nie, tylko po prostu żwirek. Znaczy żwirek, trawa bardziej.
Nie no, wyścig się dopiero zaczął.
Chyba mi się wie coś, czego my nie wiemy.
No. To za deku nie mam punktów, nie?
Wątpię.
A mać.
Ale ty nie masz dyskwalifikacji, o co chodzi?
Właśnie ma.
DNF-a dałem.
A, to DNF-a to możesz mieć. Nie wiem, jak tam przejechałeś.
No jestem dwa lapy za tym. Za Bartkiem.
Nie no, on jest niemożliwy ten typ. Kurwa, Paweł, zobacz sobie powtórkę, co on odjebał. Jak on stał, kurwa. <laughs> Nie, nie wiem, kto to jedzie. To jest jakiś... Nie wiem, co się stało. No.
O kurwa.
Też nie wiem.
O kurwa. O kurwa, no.
To jest. Mm.
Widziałem to.
Widziałeś to?
Tak.
Jakby się czaił, kurwa, na mnie, ty.
Mm.
<laughs>
Czaił się na ciebie?
Ja pierdolę.
Ale...
Aż się Krzysio 53 przypomina.
I teraz...
Ogólnie w tym wyścigu brało 2,66 paliwa na okrążenie, przynajmniej u mnie. I zostało mi 14 litrów.
Ty faktycznie jak on stoi.
Więc te obliczenia na 3 coś to jakieś dziwne były, nie wiem czemu. Znaczy tempo na pewno było wolniejsze, bo deszczu było trochę na torze, nie?
Mm.
Na pewno tor zimny.
Mm. O.
Dobra, ja wszystkie ze dwóch.
Dobra.
Mhm.
Okej.
Mm.
Okay. Dobra. No to liczymy jeszcze raz. I tu zrobiliśmy 12 kółek. To trzeba będzie, a powiedzmy teraz 2.
No. No.
35 razy. O, będzie. To jest taki wariant całkiem bezpieczny.